Bolą Cię plecy w odcinku lędźwiowym? Masz już tego dosyć i myślisz, że z Tobą jest coś nie w porządku? Zróbmy razem te trzy proste ćwiczenia. Na krzesełku siadamy, stopy szeroko jak facet w barze, skłaniamy się tyle, ile da się, za...
Rozluźniamy głowę, zaplatamy dłonie na palce w takiej pozycji dwadzieścia, nawet trzydzieści głębokich oddechów.
Wracamy nogami do środka, zakładamy lewą stopę nad prawe kolano i odpychamy to kolano od siebie. Głęboko oddychając, rozluźniamy biodra. Na jedną i drugą stronę zrób po dwadzieścia powtórzeń. Możesz się o coś chwycić lub spróbować bez tego. Drugą ręką chwytamy się za stopę, kolana blisko siebie. Jeżeli wypychasz zanadto pępek, cofamy w takiej uroczej pozycji dwadzieścia głębokich oddechów na stronę. Zamiast narzekać, dobrze jest coś z tym zrobić. Zrób ten trening i daj znać w komentarzu, jak poczujesz ulgę.